Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kompania Braci znów na spacerze. Maciej na nadawaniu. Jestem znowu na polu. Przede mną praca w re. Jest budowana jakaś scena. Zapewne będą dożynki. Rolnicy będą świętować plony i cieszyć się z tego, co zebrali, co natura im dała. A mi teraz pokazała się kulka muszkietowa. Chodzę jakieś pół godziny. Nie wiem, znalazłem jakieś 4-5 śmieci. Mam to w plecaku. Teraz pokazał się jakiś fancior. No i czekam na jakieś znajdki z tej epoki. Dobra, to do usłyszenia. Pokazał się pierwszy pieniążek dzisiaj, ale wieje, zwiewa mi wszystko. Mamy 10 groszy PRL-ek aluminiowy. Na dole na godziny 6 mamy datę 1976 rok. Mam trzech kolegów, towarzyszą mi, przynoszą mi szczęście i zobaczymy, jak będzie. Dobra, do następnego sygnału. Mamy kolejną monetkę. Dzisiaj będziemy mieć PRL-owo 1966 rok. Nawet nie musiałem kopać, wystarczyło przegarnąć nogą i monetka była na wierzchu. Kolejne 10 groszy. Dobra, ale nie o to chodzi. Szukamy jakichś starszych monet. Powiem wam, że <clears throat> chodzę już, nie wiem, dobrą godzinę. Kurczę, chłopaki sobie już poszły. No i nie miałem żadnych sygnałów oprócz śmieciowych. Ruszył się też wiaterek. Trochę kiepsko do nagrywania, ale kurczę, przynajmniej można tą temperaturę znieść. Teraz pojawił mi się taki sygnał, no dosłownie śmieciuwa to była. Kopnąłem tylko dlatego, że żadnych innych sygnałów tutaj nie miałem. Wyciągnąłem. Jakbym tego nie kopnął, to bym, kurczę, kardynalny błąd popełnił.
Patrzcie, jakie piękne 50 groszy, druga RP. Zawsze się zastanawiałem, gdzie są te monetki. Co prawda kiedyś już 2 złote wyciągnąłem, ale zawsze były drobne. Patrzcie, stan super, 1923 rok. Nie pamiętam, czy kurczę od 50 groszówki to już srebrne te monetki były, ale dosłownie moneta jest super. Wielkości prawie jak nasza współczesna złotówka, ale moneta super. Ale powiem wam, że bije. Słyszycie, jak bije? Nie, to nie będzie sreberko. Ale bije dosłownie jak żelastwo. A zresztą taki tryb sobie ustawiłem. No nic, monetka jest super. Dobra, teraz się zastanawiam, czy na tym polu chodzić. Tu jest jakiś poplon zasiany po rzepaku, czy na tamtym następnym, ale chyba tutaj trochę jeszcze pochodzę. Dobra, nie przedłużam, nie przynudzam. Do następnego sygnału. Teraz przerwa na ostatniego papieroska, czyli jeszcze jakąś godzinkę będę mógł pochodzić. Patrzcie, ile złomu miałem w kieszeni. Już kurczę, pasek mi nie wytrzymywał. Musiałem się zatrzymać i się tego pozbyć. Muszę włożyć to do plecaka. Jakieś łańcuchy. To nie wiem, czy to było. To mi się wydaje ten taki trzymak od kosy. Tutaj jest drewno, a tutaj się wbija ten klin. No i oczywiście jakieś puchy, uszczelki, dezodoranty i wszelkiej maści inne złomy. Dobra, nie ma tu co pokazywać. Za chwilę ruszam dalej. Jednak poszedłem dalej o te jakieś 200 metrów od tych 50 groszy. Druga RP, które znalazłem. No i pokazała się równie fajna monetka. Mamy grubaska, sasika. To będą zapewne 3 grosze.
Dobrze mówię? Czy 3 szelągi? 3 grosze chyba. Dobra, potem poprawię w opisie. Od lewej strony od godziny 9 mamy napis August III Sas Rex Pol, czyli król Polski. A z drugiej strony, oj, z drugiej strony mamy gorzej. Mamy na godzinie 12 będziemy mieć datę 1700 bodajże 44 rok. I tutaj powinien być herb Polski po przekątnej orły, herb Litwy po przekątnej pogoń, no i w środku herb króla, król był herbu ciołek. Ale niestety chyba nic się nie da więcej wyczytać, ale najważniejsze, że datę widać i z tamtej strony moneta jako tako jest do odczytania. Super jest. Ale przeszedłem, nie wiem, w sumie od tamtego pola pierwszego, co wychodziła ta kulka muszkietowa i te perełki, nie wiem, w sumie może 400, może pół kilometra jestem w linii prostej i jak te fanty się zmieniły. Nic ekstra. Dobra, idę dalej. Dobra, <clears throat> ja już się będę żegnał na dzisiaj. Już mam serdecznie dosyć chodzenia. Nie wiem, jaka jest temperatura. Jak samochodem jechałem, to było 26,5 stopnia o godzinie <clears throat> 10. Teraz mamy, nie wiem, że o 10 już byłem tutaj. A teraz mamy 14:30. A pewno dobiło w cieniu do 30, a <clears throat> na tym polu pewno jest masakra. Zapewne będę łączył filmy, bo nie wiem ile minut, nie wiem, może w sumie 9 minut filmu by było, a to dla mnie to za krótko, za mało fantów, chociaż te dwie monetki fajne, te 50 groszy, druga RP i Sasik Grubasek też super. Przechodziłem w sumie ponad 9 km. A patrzcie, zapomniałem, ile kroków to było. Nic, napiszę. Dobra. Dzięki wszystkim za komentarze, za suby. Do następnego filmu. Do usłyszenia.
Cześć wszystkim. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kompania Braci dzisiaj <laughs> na grzybach i na spacerze. Pokazał się piękny sygnalik. Mamy 5 złotych PRL-ek. Już myślałem, że będzie coś lepszego. No ale no daty niestety nie widać. No ale pierwsza monetka dzisiaj. No to super. Dobra, idziemy dalej. Oczywiście standardowo będę poruszał się ścieżką, drogą. Do usłyszenia. Teraz jestem na takiej ścieżce. Kurczę, niestety rozpadało się. Aura jest niezbyt sprzyjająca, ale nic. Najważniejsze, mamy pieniążka. Patrzcie. Piękny prusaczek. Nie wiem, 1000, chyba 1842. Ale monetka już jest trochę, sypie się niestety. Widzicie? Pięknie wygląda. Super. No ale grzybów, kurczę, nie ma. Dobra. Chowam telefon, bo mi zamoknie. Do usłyszenia przy jakimś następnym sygnale. Kurczę, rozpadało się na potęgę. Dobrze, że miałem taśmę klejącą w plecaku. Przynajmniej sobie mogłem elektronikę zakleić. Mam piękny ekranik. Patrzcie, jak na załączonym obrazku. Super. Izolacja pierwsza klasa. Kurde, naprawiłem jak szybę, kurde, debil Trzaskowski w Warszawie. Dobra, a patrzcie, teraz pokazał się pieniążek. To będą dwa fenole Adolfowe, ale ten pieniążek jest sprzed wybuchu II wojny światowej. Ta glapa z tyłu zupełnie inaczej wygląda i te monetki w zupełnie innym stanie, lepszym. W bardzo ładnym stanie wychodzą.
Kurczę, ale no daty niestety nie doświadczymy. Ale monetka super, jakby dostała wody i szczoteczki, to by wyglądała tak, jakby wczoraj była zgubiona. Nie wiem, ile jeszcze pochodzę. O, mówię, taki deszcz jest to. No nic, idę jeszcze trochę pochodzić, zobaczymy, jak to będzie. Może przestanie padać się rozpogodzi, chociaż to się nie zanosi, bo jest ogólnie obniesione. Dobra, do usłyszenia. Powiem wam, że kurczę, droga jest super. Tam za tą krzyżówką znalazłem tego Adolfika. Chwilę wcześniej znalazłem łuskę, ale tak jak już wam kiedyś mówiłem, nie mam pojęcia, czy to jest pierwsza wojenna, drugowojenna, od jakiej spluwy, radziecka czy niemiecka, nieważne. A teraz pokazał się pieniążek. Jeden fenik, Cesarstwo Niemieckie. Po prawej stronie na godzinie trzeciej mamy 1900 rok. A z tej strony jest ten cesarski orzeł. No, monetka coś tam na rantach, jakieś ubytki zaczyna mieć, ale generalnie stan jest super. Fajnie, kurczę, dawno tak nie miałem, że tak szybko jakieś fajne fanciory wpadały. Dobra, idę dalej. Tam jeszcze przejdę, ale niestety długo nie będę chodził, bo rodzice dzwonili, że grzybów nie ma i że nie mają ochoty więcej chodzić. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, do usłyszenia. Kolejny dołek, kolejny strzał. Można powiedzieć, że dosłownie 100% skuteczności dzisiaj. Teraz trafił się, co prawda, gaciuszek, ale ładnie się zachował w ładnej zielonej patynie. Tak to wygląda. Chociaż po tym kroju i tych rondach nie wiem, czy to czasami nie będzie jakiś bardziej współczesny guziczek. No nic, ale kolejny fant, kolejna znajdka. Należy tylko się cieszyć. Dobra, idę dalej pospacerować.
Dobra, <clears throat> wracam do samochodu. Wyszedłem na inną ścieżkę. Myślę, że w dobrym kierunku się kieruję, ale patrzcie. Taka dziurka na wierzchu zupełnie. Sygnał i kolejny strzał. Tym razem mamy 5 fenolków adolfowych, ale to już będzie późniejsza moneta z 1940 roku, ale jest tak sucho, że nie dziwota, że grzybów nie ma, ale za to monetka w jakim stanie wyszła. No kurczę, Adolfiki w takim stanie to rzadko się zdarzają, a tym bardziej te drugowojenne. Dobra, idę dalej, zobaczymy, czy coś jeszcze wypadnie. Do usłyszenia. Kolejny sygnał, kolejny traf. Znowu gaciuszek, ale ten z zupełnie innej ziemi, jest dosłownie żółty, cały. Nie wiem, co tam przy tamtym gaciuchu mówiłem. Ten taki sam ma wzór, ma te ronda takie uwypuklone, małe kółko, duże kółko. Tak to wygląda. Już zdążyłem nakręcić zakończenie wyprawy. Myślałem, że nic więcej nie wpadnie, a tu pokazał się kolejny sygnał, gaciuszek. Tam na zakończeniu już mówiłem, że chodziłem półtorej godziny, ale pomyliłem się, nie półtorej, tylko 2,5 godziny. Ale bym statystykę znajdowania fantów poprawił. Dobra, no to zobaczymy, czy coś jeszcze wypadnie. Do usłyszenia. Kolejna dziurka, kolejny sygnał, kolejny fancik, ale teraz niestety szkoda, że jest tak zniszczona, to jakaś wpinka była.
Nie wiem, czy to jakiś będzie wpinka PTTK, czy jakaś inna, miłośników czegoś. Nie wiem, miłośników spacerowania, lasów, czy różnych rzeczy. No nic. W każdym razie taki fancior. Ale chyba będę się już z wami żegnał, bo teraz zaczynam kojarzyć, w którym miejscu jestem. Tam jak dojdę do tego lasu wysokiego, to będzie krzyżówka i będzie utwardzona droga takim białym kamiennym grysem. Tam już sobie wykrywaczem nie pomacham. A tak tutaj dookoła mamy. Nic się nie zmieniło od ostatniej znajdki. Dobra. Będę się z wami wszystkimi serdecznie żegnał. Widzieliście, co znalazłem na tych wypadach. Z dzisiejszego dnia jestem bardzo zadowolony. Kurczę, w tak krótkim czasie. Nie wiem, ile tutaj jestem, może półtorej godziny. Tych fantów nigdy nie znalazłem tylu. Tak jak dzisiaj. Super dzień. Pogoda trochę kiepska. Co prawda przyjechałem na grzyby. <laughs> Grzybów nie było, ale wykrywacz jeszcze ze mną pojechał w samochodzie. No i znalazłem to, co znalazłem. Dobra. Do usłyszenia. Do zobaczenia w następnym filmie.